Cześć, a w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o samochodzie Hyundai i czterdzieści. W odcinku przede wszystkim skoncentrujemy się na aspektach technicznych dotyczących właśnie tego samochodu. W nagraniu pojawi się wiele istotnych wiadomości dotyczących czy to danych technicznych, czy to opinii, usterek i innych bardzo istotnych kwestii. Porozmawiamy również o cenie i ofertach. Jeżeli zatem jesteś ciekaw tych wszystkich wiadomości, to koniecznie obejrzyj ten film do samego końca. A zanim jeszcze przejdziemy do szczegółów, to pamiętaj o tym, aby kliknąć w polubienie pod filmem. Nie zapomnij także zasubskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze dotychczas tego nie zrobiłeś. No i koniecznie też napisz w komentarzu, co Ty sądzisz na temat tego konkretnego modelu auta. Dobrze, zatem teraz przejdźmy do szczegółów. Jeżeli chodzi o Hyundai i czterdzieści, to jest to auto, które produkowane było w latach od dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Miejscami produkcji tego auta, co ciekawe, była Korea Południowa, jak i także Rosja, a auto to zyskało naprawdę sporą sławę na przestrzeni lat. Samochód ten dostępny jest w wersji pięciodrzwiowego kombi lub czterodrzwiowego sedana i co ciekawe, należy on do grupy aut segmentu D. Jeżeli chodzi o historię samego modelu, to tutaj przede wszystkim trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że jest to model samochodu, który przeszedł dwa liftingi. Pierwszy lifting w dwa tysiące czternastym roku, no i podczas tego typu modernizacji wdrożonych zostało sporo zmian, czy to dotyczących zderzaka, czy to dotyczących technologii świateł. No a w dwa tysiące osiemnastym roku były zmiany dotyczące chłodnicy, pojawiła się także jednostka jeden siedem C R D I, a zatem naprawdę ciekawe zmiany miały miejsce na przestrzeni lat podczas liftingów. Jeżeli chodzi jeszcze o kwestie techniczne, no to tutaj zwróciłbym też uwagę na skrzynię biegów, ponieważ w przypadku Hyundai i czterdzieści dostępne były różne skrzynie biegów. Między innymi była to skrzynia sześciobiegowa manualna, skrzynia automatyczna sześciobiegowa, jak i także skrzynia biegów D C T, która jest skrzynią siedmiobiegową. Jeżeli chodzi o wymiary samochodu, no to auto miało długość około czterysta siedemdziesiąt siedem centymetrów, szerokość około sto osiemdziesiąt jeden i pół centymetrów i wysokość około sto czterdzieści siedem centymetrów. Wszystko to przy rozstawie osi, który wynosi dwieście siedemdziesiąt siedem centymetrów.
i przy masie własnej w zakresie od tysiąca trzystu dziewięćdziesięciu pięciu do nawet tysiąca sześciuset dziewięćdziesięciu dwóch kilogramów. Pamiętajcie, że jest to auto, które posiada pięć miejsc siedzących i które dostępne jest w różnych wersjach wyposażenia. Do wersji wyposażenia zaliczyć można między innymi wersje takie jak Active, Business, Comfort, Classic, Comfort Plus, Style, G L, G L S, S E czy Premium, a zatem różne naprawdę ciekawe wersje wyposażenia znajdziecie w przypadku Hyundai i czterdzieści. Warto się oczywiście z nimi szczegółowo zapoznać i sprawdzić zwyczajnie, jakie udogodnienia zawierają poszczególne wersje. Oprócz tego dość ciekawie się również robi w przypadku silników. Do dyspozycji kierowców dostępne są silniki benzynowe jeden sześć o mocy stu trzydziestu pięciu koni mechanicznych, czy silnik dwa zero o mocy od stu sześćdziesięciu pięciu do stu siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Natomiast w przypadku silników wysokoprężnych jest to silnik jeden sześć o mocy od stu piętnastu do stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych, jak i także silnik jeden siedem o mocy od stu szesnastu do stu czterdziestu jeden koni mechanicznych. Co do wad samochodu czy jego usterek, no to przede wszystkim użytkownicy narzekają na kwestie związane z widocznością, zwłaszcza w przypadku bocznych szyb czy przednich słupków. Warto zatem przed ewentualnym zakupem udać się na jazdę próbną i zweryfikować, czy tego rodzaju elementy nie będą przeszkadzały Wam na co dzień podczas jazdy. Oprócz tego zdarzają się także narzekania na plastiki wewnątrz auta, które są podatne na uszkodzenia, a zgłaszanie usterek w Hyundai i czterdzieści dotyczy głównie łańcuchów rozrządu czy filtrów cząstek stałych, a zatem na to warto zwrócić uwagę, jeżeli chodzi właśnie o wady czy usterki. Natomiast jeżeli chodzi o zalety, no to tutaj przede wszystkim ciekawa oferta silników, bardzo fajne jednostki do wyboru mają ewentualni właściciele takiego samochodu. Auto chwalone jest także za niezłej jakości skrzynię biegów, za układ kierowniczy czy klimatyzację, a zatem sporo ciekawych opinii znaleźć można właśnie na temat tych konkretnych elementów. A jeżeli chodzi o sytuację rynkową, no to generalnie sporo ofert Hyundai i czterdzieści znajdziecie w internecie, a przykładowa oferta, na którą ja bym zwrócił uwagę, to byłby to egzemplarz z dwa tysiące siedemnastego roku. Samochód z przebiegiem około siedemdziesięciu pięciu tysięcy kilometrów, z silnikiem benzynowym jeden sześć o mocy stu trzydziestu pięciu koni mechanicznych, z manualną skrzynią biegów i z napędem na przednie koła. Auto bezwypadkowe, używane i w bardzo atrakcyjnej cenie, bo około pięćdziesięciu dwóch tysięcy złotych. A zatem na takie oferty, myślę, warto zwracać uwagę, jeżeli poszukujecie Hyundai i czterdzieści. Oczywiście pamiętajcie, żeby przed zakupem zweryfikować stan samochodu. A tymczasem to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.